Brzozowy lasek niski, pierwszych liści mgły i rozrzucone w trawie białych gwiazdek znamię. Krople deszczu mi płyną po ustach, jak łzy. Chciałabym iść tu z tobą, wolno, ramię w ramię. Tajemnica już tutaj coś zdziałała skrycie. Szaleństwo traw zielonych już się rozbujało. Wytrysły anemony, życie, głupie życie. Och, móc paść tu na ziemi pulsujące ciało i wykrzyczeć wiosenną tęsknotę. Deszcz mży, na zachodzie sinieje bór w złotawej ramie. Ciężkie krople mi płyną po ustach jak łzy. Chciałabym iść tu tylko z tobą, ramię w ramię.